Nie, spokojnie, nic mi się nie stało, po prostu witam się z wami w języku Taza. Cześć, witam was moje fany w kolejnym mocku związanym z Looney Tunes i on jest mocno związany, no nie tylko z Tazem i z królikiem Bugsem, który już tu ukrywa się na drzewie, ale i również trochę z moją historią właśnie z zwariowanymi melodiami, ponieważ jedną z moich ulubionych historii, jeżeli chodzi o Taza, jest historia, kiedy ja go właściwie poznałem i była to historia, kiedy królik Bugs został zesłany na wyspę.
Hey, what happened? Take a little nap in a
I jak się okazało, był na nim diabeł tasmański, czyli autentyczne mm, zwierzę, które po prostu no zjadało inne zwierzęta, to tu dużo gadać. Moi drodzy, i na ich liście był również królik. I królik Bugs został przez niego złapany. Początkowo miał być chyba dorzucony, jeżeli się nie mylę, do zupy. Zupy, którą tutaj widzicie.
rabbit. You serve it with wild turkey surprise.
Jednakże później oszukał system i... Dobra, na chwilę się zatrzymajmy, bo tutaj zwariuję od tego <laughs> machania tą łapą. Główny feature już widzieliście. I teraz, moi drodzy, było tak. W bajce królik Bugs próbował oszukać Taza, podając mu e, tutaj indyka, który co prawda składał się sto procent z dynamitu. Ja jednak użyłem alternatywy, ale po kolei.
What's the matter for you? Now eat a apple while it's still.
W bajce tej, pamiętam, był wielki kocioł, gdzie mieszał dosłownie Tazy wszystko. Głównie owoce, aczkolwiek jakaś kiełbaska też się tu znalazła, ananas, to nie jest głowa Wegemena, spokojnie, ale jakiś dzbanek. Nie zapominajmy, że Taz właściwie pochłaniał wszystko, co się tylko i wyłącznie dało, co istniało na świecie. Kocioł, czy tam gar, tam był talerz takiego, no cóż, to jest akurat kawałek skały, niezbyt wyrafinowanie, ale nie o to tutaj chodziło. W ogóle tutaj w tym mocku tak naprawdę też nie tyle chodziło o wygląd, co właśnie o opcję, której już nie dało się tutaj nie zauważyć. Głównie zależało mi na tym efekcie i myślę, że całkiem ciekawie mi wyszedł. Zaraz wam pokażę również, jak go osiągnąłem, tutaj macie trochę spoiler. Jeżeli chodzi tutaj, mamy na ziemi, jak widzimy, kartkę i długopis. No cóż, doskonale pamiętamy, jak skończył się indyk podany z dynamitem. U mnie akurat wygląda on tak. No i zdecydowanie lepiej wygląda od frontu niż od boku, no bo inaczej tego dynamitu nie miałem pomysłu, jak wszczepić. W filmie co prawda był okrągły pieniek, na którym był obrus, ja jednakże nie miałem takiego okrągłego klocka, ciężko mi było też zrobić, no wiecie, okrąg z innych klocków, by też fajnie w miarę zrobić tutaj obrusik, który zrobiłem tak. Początkowo chciałem użyć tu kapelusza Wu, chociażby jako talerza, ale w bajce ten talerz był dość dosłowny, więc również tutaj takiego elementu mm, użyłem. Może wam się wydawać, że mocno jakiś dziurawy, no ale już, już rozumiecie chyba, czemu jest tam ta przerwa i podobnie, czemu tutaj tak wygląda. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No i cóż, co prawda w bajce było tak, że Taz pochłonąwszy ten dynamit wybuchł i nic mu się nie stało. No i u mnie jest trochę podobnie, tylko powiedzmy tu był drugi dynamit jako druga nóżka indyka i on zjadł drugi wybuch. No i się kapnął, że królik chce go wrobić i teraz chce się na nim zemścić i go goni. A królik, no również jak tutaj w bajce, jeżeli mi pamięć nie myli, Tutaj pewnie wstawki takie powrzucam, to on chował się przede wszystkim na drzewie. Oj, jakże to było złudne, bo przecież Taz z jakąże łatwością tutaj te drzewa rozwalał, on po prostu przez nie przechodził jak przez papier. W związku z tym, no królik jeszcze o tym nie wie, ale to nie jest zbyt dobre schronienie. Jakaś tam lekka roślinność z tyłu, jednakże, czekajcie, to muszę to niestety rozbroić, wam bardziej to pokazać. Jednakże też tutaj nie skupiałem się nie wiadomo jak, bo po prostu potrzebowałem tu dość dużej przestrzeni dla samego Taza. Tutaj ten pas, niczym trochę pas startowy, musiał pozostać pusty, by mój Taz mógł się po prostu poruszać, bo jak sami widzicie, no tutaj to trzy na trzy kółeczko całkiem sporą tworzy gabarytowo zajętą przestrzeń, no i nie dało się tutaj jakby tego uniknąć. Początkowo jeszcze chciałem zrobić to, by tylko on się kręcił tylko i wyłącznie w jednym miejscu, na przykład przy stoliku albo już przy samym drzewie, robiąc mniejszego mocka, jednakże później stwierdziłem, że będzie zabawnie, gdy będziemy mogli zrobić to w postaci samej historii, czyli tak jak wspominam, że po prostu Taz od talerza przesuwa się do samego królika. Uznałem, że takie stworzenie historii będzie znacznie ciekawsze i osobiście z tego efektu kręcenia się Taza i stworzenia takiej jednak historii, wiecie, zamkniętej w kilkunastu studach jestem zadowolony. Jak zrobicie teraz system kręcący się, zapytacie? Ano bardzo prosto. Tutaj jak widzicie mam taki e, system. Trzeba się było faktycznie troszkę nakombinować, no bo tutaj ten klocek to, o, musiałem tak użyć klocka, żeby on mi tutaj był przyczepiony, u góry w ten sposób i znowu tak. No i to się nam pięknie kręci. I właśnie się zastanawiam, czy nie lepiej w ogóle by było, bo osobiście już wam pokazuję, czego ja tu użyłem. Osobiście użyłem tu, widzicie, których klocków? Tych. Po to, by wsadzając sobie to tutaj, pięknie mi się po tych zębach, jak widzicie, kręcił. I on tak faktycznie robi. Natomiast zastanawiam się teraz, czy faktycznie to jest potrzebne, czy niewystarczająco kręciłby się faktycznie po samym tutaj materiale. Ale nie, już widzę, że nie. Już widzę, że nie. Banan mi gdzieś tam w tło poleciał, ale nie o to chodzi. I faktycznie nie powiem, tutaj trochę problematyczna bywa instalacja tegoż, bo musimy najpierw sobie tu włożyć, przecisnąć klocka tu, a później jeszcze dopasować Taza. Jednakże efekt, który tutaj uzyskujemy, uważam, jest tego wart. Tu jeszcze później musimy sobie nieraz trafić, bo to potrafi się wykoleić. Jednakże wiecie, ja nie ukrywam też, chciałbym kiedyś robić więcej właśnie takich ruchomych rzeczy. Chciałbym mm, w ogóle robić takie, że wiecie, kręcimy jedną korbką i pół moca powiedzmy mi się rusza. I to jest pierwszy taki właśnie krok w tę stronę. I ja mam nadzieję, że co prawda docenicie to, że wiecie, mój mocek może nie jest mistrzostwem, jeżeli chodzi o wygląd, ale tą opcję bawialną jak najbardziej. Pozostańcie na moim kanale, zostawiając subskrypcję, bo takich mocków będzie jeszcze wiele na tym kanale, nie tylko z Looney Tunes, ale i innych. Także koniecznie subskrypcja wraz z dzwonkiem, nie przegapiajcie kolejnych części. Mam nadzieję, że to wam się podobało. Piszcie w komentarzach, czy tak, czy nie i co byście poprawili, a co jest ekstra. Dzięki, że byliście. Bye!